Witam serdecznie. Tematem tej porady będzie tworzenie listy kolejnych dat w Excelu. W tym materiale chciałem Ci pokazać mm, najczęściej przeze mnie wykorzystywane metody automatyzacji w pewnym sensie, czy takiego szybkiego tworzenia listy dat w Excelu. Yy, zacznę od takiej metody, wydaje mi się najmniej znanej, <clears throat> najmniej wykorzysta- wykorzystywanej, aczkolwiek przydatnej. Yy, polega ona na tym, że generalnie oczywiście wprowadzamy w komórkę pierwszą datę startową, od której zaczynamy. Ja tutaj wprowadziłem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Yy, najeżdżamy na ten kwadracik, jest to tak zwany uchwyt, zgodnie z opisem w Excelu. Naciskamy prawy przycisk myszy i przeciągamy w dół. Tutaj widzimy w tej małym takim prostokąciku pojawiają się kolejne dni, ale jak puścimy teraz prawy przycisk myszy, to pojawią się, pojawi się takie menu, gdzie możemy wypełnić ten obszar kolejnymi dniami, dniami powszednimi, miesiącami bądź latami. I tutaj w ten sposób możemy takie podstawowe, zaproponowane przez Excel opcje wybrać. Ja tutaj wybiorę miesiącami i tak jak widzisz, pojawiły się kolejne miesiące. Drugą metodą, yy, którą chyba ja intuicyjnie najczęściej stosuję, to jest wpisanie tak zwanego wzorca, yy, jak te daty kolejne mają się pojawiać. Yy, czyli na przykład skopiuję sobie w prosty sposób tutaj te yy, dwie komórki, bo wzorzec składa się z pierwszej komórki i z drugiej w tym przypadku. I jeżeli sobie tutaj, tak jak mamy styczeń i luty, czyli wzorzec dla Excela w tym momencie będzie, że kolejna trzecia komórka powinna być zwiększona na poziomie miesiąca, to zaznaczamy obie te dwie komórki. Tutaj także najeżdżamy na ten uchwyt, kwadracik, ale nie teraz prawy przycisk, tylko lewy przycisk myszy naciskamy i przeciągamy w dół. I uzyskamy dokładnie ten sam efekt co w tym wierszu, czyli ten wzorzec z tych dwóch pierwszych komórek został wykorzystany. Jak sobie tutaj na przykład teraz dla przykładu wpiszę, nie wiem, trzeci miesiąc, czyli ma być co drugi, zaznaczę znowu uchwyt, lewy przycisk myszy przytrzymuję, ciągnę w dół i w tym momencie widzi, widzisz, że mamy co drugi miesiąc w tym, w tych kolejnych datach. I tak samo możemy tutaj na przykład zmienić dzień i w ten sposób tworzyć, tworzyć wzorce kolejnych dat. On tutaj teraz odpowiednio pokazuje kolejne dni i miesiące według tego tutaj pewnie teraz już skomplikowanego wzorca. I trzecią metodą, którą Ci chciałem pokazać, to jest metoda z wykorzystaniem już formuł. Też sobie tutaj skopiuję pierwszą datę. I tutaj knif tylko polega na tym, że jeżeli na przykład, nie wiem, chcemy kolejny dzień, czy kolejny, nie wiem, co siódmy dzień, no to po prostu wpisujemy formułę, czyli odwołujemy się równa się poprzednia wartość daty, na przykład plus jeden. To spowoduje, że się tutaj pojawi kolejna data i mamy uzyskany efekt ten, co w pierwszej teraz, yy, chociaż nie, bo tutaj mamy miesiące, no ale generalnie uzyskaliśmy efekt kolejnego dnia, no bo żeśmy dodawali plus jeden, on traktuje tę jedynkę jako kolejny dzień. Plus tej metody jest taki, że jak sobie tutaj zmienimy na przykład rok na dwa tysiące dwudziesty, to automatycznie nam też się zmienią te daty następne. W tym przypadku tak nie zadziała, musimy je znów jakby tą listę od nowa stworzyć. No jak na przykład tutaj zmienimy na siódemkę, no to będzie co siódmy dzień. Ja tutaj tą formułę teraz muszę znowu, bo pamiętaj, że musisz skopiować tą formułę do kolejnych komórek i wtedy uzyskasz ten efekt, bo ta siódemka musiała zostać skopiowana do następnych komórek i teraz mamy ten efekt znowu uzyskany. Jak tu sobie cokolwiek zmienimy, tam pod piątego, to automatycznie nam się przeliczają kolejne mm, komórki w tej liście dat. To są tak naprawdę najczęściej wykorzystywane przeze mnie metody. Ja, tak jak mówiłem, w praktyce według kolejności najczęściej stosuję metodę drugą, potem trzecią, jak potrzebuję coś uniwersalnego, żeby się następne daty przeliczały, a chyba jako ostatnią, tą pierwszą, taką zgodnie z instrukcją też pokazywaną metodę. Dziękuję za Twoją uwagę. Jak Ci się podobał filmik, to się bardzo cieszę. Zapraszam też na moją stronę jak zrobić w excelu kropka p l, gdzie możesz poczytać o tej poradzie oraz obejrzeć i zobaczyć inne porady. Pozdrawiam.